Każdy, kto ma kota, zna ten widok aż za dobrze. Wracasz do domu po pracy, a twój pupil śpi. Budzisz się rano, a on wciąż leży zwinięty w kłębek. Siadasz do obiadu, a on tylko ziewa i zmienia pozycję. Wydaje się, że koty potrafią przespać całe życie. I w pewnym sensie to prawda, bo przeciętny kot spędza na spaniu od dwunastu do nawet szesnastu godzin na dobę. To oznacza, że większą część dnia twój mruczący przyjaciel spędza z zamkniętymi oczami. Dlaczego tak się dzieje? Czy koty naprawdę są aż tak leniwe? A może za tym zwyczajem kryje się coś więcej niż tylko wygoda i miękki koc? W tym odcinku opowiem Ci, skąd bierze się kocia potrzeba spania i co tak naprawdę dzieje się z Twoim futrzakiem, gdy drzemie na parapecie albo chowa się w pudełku. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, mam do Ciebie jedną prośbę. Jeśli kochasz koty tak jak ja, jeśli chcesz razem ze mną odkrywać ich tajemnice i śmieszne zwyczaje, zostaw subskrypcję na Czworonogach. To właśnie dzięki Twojemu wsparciu mogę przygotowywać dla Ciebie kolejne odcinki pełne kocich ciekawostek. A teraz usiądź wygodnie, bo zaraz dowiesz się, dlaczego Twój kot przesypia pół dnia i wcale nie ma wyrzutów sumienia. Kiedy patrzymy na kota śpiącego w najlepsze na kanapie, trudno nam uwierzyć, że to urodzony łowca. Widzimy w nim domowego pieszczocha, który lubi ciepły kocyk i miseczkę pełną karmy. Ale prawda jest taka, że w jego genach wciąż drzemie pradawny instynkt. To właśnie ten instynkt sprawia, że koty przesypiają tak ogromną część swojego życia. W naturze kot nie ma lodówki, z której wyciągnie sobie jedzenie, ani człowieka, który nasypie mu chrupki do miski. Każdy posiłek trzeba było upolować. A polowanie to nie była długa pogoń jak u wilków czy psów. Kot polował inaczej, cierpliwie, w ciszy, w skupieniu. Potrafił godzinami czaić się w trawie, nie ruszając nawet wąsem, żeby w odpowiednim momencie wykonać jeden błyskawiczny skok. To właśnie ten skok kosztował go najwięcej energii. Nie mógł sobie pozwolić na zmęczenie, bo każdy błąd oznaczał utratę ofiary, a więc i jedzenia. Dlatego koty wykształciły strategię oszczędzania sił. Sen stał się dla nich najlepszą metodą, by zgromadzić energię na te krótkie, ale intensywne momenty aktywności. Domowe koty nie muszą już polować, wystarczy, że podejdą do miski. Ale ich organizm nie zapomniał o tym, jak działa świat drapieżników. Nadal funkcjonują tak, jakby każdy dzień miał być walką o przetrwanie. Dlatego śpią, śpią i jeszcze raz śpią. Ich ciało i mózg przygotowują się do akcji, nawet jeśli tą akcją będzie co najwyżej pogonienie czerwonej kropki z laserka. Ciekawostką jest to, że koty są tak zwanymi drapieżnikami oportunistycznymi. To oznacza, że ich naturalny rytm polega na krótkich okresach polowania i długich okresach odpoczynku. W naturze jeden udany skok mógł wystarczyć na cały dzień. Resztę czasu spędzały więc na drzemce, by oszczędzać energię na kolejne wyzwanie. Spójrz teraz na swojego kota. Może wydaje ci się, że nic nie robi, ale w jego głowie, w jego mięśniach i w jego instynktach wciąż jest zapisane, że musi być gotowy do błyskawicznej reakcji. Ten, kto potrafi spać godzinami, w ułamku sekundy może zmienić się w cichego, szybkiego i precyzyjnego łowcę. Dlatego koty nie są leniwe, one są sprytne. Zamiast marnować siły na bezsensowne bieganie, magazynują energię w jedyny sposób, jaki znają od tysięcy lat – przez sen. To strategia, która sprawiła, że koty przetrwały jako gatunek i do dziś czują się najlepiej wtedy, gdy mogą po prostu zwinąć się w kłębek i odpoczywać.
Kiedy mówimy, że koty śpią po kilkanaście godzin dziennie, wyobrażamy sobie, że są to długie, głębokie sny. Ale prawda jest zupełnie inna. Koty to mistrzowie drzemek. Ich sen to w większości krótkie, płytkie odpoczynki, które trwają zaledwie kilkanaście minut. Dlaczego tak jest? Wszystko sprowadza się do instynktu przetrwania. W naturze kot nigdy nie mógł pozwolić sobie na pełne odprężenie, bo mógł stać się ofiarą większego drapieżnika. Dlatego wykształciły niezwykłą zdolność. Potrafią spać, a jednocześnie zachować czujność. Z pewnością to widziałaś u swojego kota. Śpi zwinięty w kłębek, ale jego uszy co chwilę drgają, gdy w mieszkaniu zatrzaśnie się drzwi albo przejedzie samochód za oknem. Kot może wyglądać na pogrążonego w głębokim śnie, ale wystarczy najmniejszy dźwięk i w ułamku sekundy otwiera oczy, a jego ciało jest gotowe do reakcji. To właśnie dlatego mówi się, że koty mają lekki sen. Około trzy czwarte ich drzemek to sen płytki, w którym organizm odpoczywa, ale mózg pozostaje aktywny i gotowy. Dopiero w pozostałym czasie, w krótkich, kilkuminutowych cyklach, wchodzą w sen głęboki, ten naprawdę regeneracyjny. I tu pojawia się kolejna ciekawostka. W tym głębokim śnie koty potrafią doświadczać snów podobnych do naszych. Widać to, gdy podczas spania poruszają łapkami, drgają im wąsy albo lekko otwierają pyszczek. To znaczy, że śnią, być może właśnie o pogoni za myszą, skakaniu po drzewach albo gonitwie za piłeczką w salonie. Kocie drzemki są więc idealnie zaplanowane. Krótkie, częste, pełne czujności. Dzięki nim kot jest w stanie w każdej chwili przejść ze stanu relaksu do pełnej gotowości bojowej. To nie przypadek, że koty nazywane są mistrzami odpoczynku. Śpią tak, aby nigdy nie stracić kontroli nad otoczeniem. Dlatego kiedy twój kot ucina sobie kolejną krótką drzemkę na sofie, nie myśl o nim jak o leniuszku. Pomyśl, że właśnie wykonuje strategię, która pomogła jego gatunkowi przetrwać przez tysiące lat. Bo dla kota sen to nie tylko przyjemność, to doskonałe narzędzie przetrwania. Choć koty śpią godzinami, tylko niewielka część tego czasu to prawdziwy, głęboki sen. To właśnie tutaj kryje się ich sekret. Koty śpią dużo, ale tak naprawdę rzadko śpią naprawdę mocno. Z badań wynika, że tylko około jednej czwartej całego kociego snu to sen głęboki. To wtedy ich ciało naprawdę odpoczywa, mięśnie się regenerują, a mózg porządkuje wszystkie bodźce z całego dnia. To tak, jakby kot wreszcie pozwolił sobie na całkowite wyłączenie czujności, ale tylko na chwilę. Dlaczego tak mało? Koty przez całe tysiące lat ewolucji były nie tylko drapieżnikami, ale i potencjalną ofiarą większych zwierząt. Nie mogły pozwolić sobie na to, by przespać całe godziny w pełnym odcięciu od świata. W naturze mogłoby to skończyć się tragedią. Dlatego nawet dziś, w bezpiecznym domu, większość ich odpoczynku to płytkie drzemki, a sen głęboki pojawia się tylko wtedy, gdy czują się naprawdę bezpiecznie. Możesz to zauważyć u swojego kota. Jeśli śpi zwinięty w kłębek z uszami ustawionymi jak radary, to drzemka. Ale gdy leży na boku, wyciągnięty jak długi szalik z rozluźnionymi łapami i lekko otwartym pyskiem, to znak, że wszedł w głęboki sen. To moment, w którym naprawdę czuje się spokojnie i pewnie w swoim otoczeniu.
Podczas snu głębokiego koty też śnią. Widać wtedy drobne ruchy łap, drganie wąsów, czasem nawet ciche odgłosy. To faza snu R E M, podobna do tej, którą przeżywamy my, ludzie. Można powiedzieć, że w tym krótkim czasie kot przenosi się do swojego kociego świata marzeń. Być może goni tam mysz, wspina się na drzewo albo bawi się ulubioną zabawką. Ten krótki, ale intensywny sen, głęboki, jest niezbędny do regeneracji. To właśnie on sprawia, że kot po przebudzeniu potrafi w sekundę odzyskać energię i zmienić się z rozleniwionego futrzaka w sprintera o zwinności akrobaty. Bez tego kot nie miałby sił, by być drapieżnikiem. Dlatego następnym razem, gdy zobaczysz swojego kota rozciągniętego na kanapie w pozycji absolutnego luzu, doceń to. To rzadki moment, w którym naprawdę pozwala sobie na całkowity odpoczynek. A jeśli śpi tak przy tobie, to znak, że ufa ci bezgranicznie. Bo dla kota głęboki sen to nie tylko regeneracja, to także dowód, że czuje się w pełni bezpieczny w twojej obecności. Jeśli kiedykolwiek próbowałaś zasnąć, a twój kot postanowił w tym samym momencie urządzić sobie sprint przez mieszkanie, to wiesz dokładnie, o czym mowa. Dla nas noc to cisza i odpoczynek, a dla kota czas największej aktywności. Skąd to się bierze? Koty to tak zwane zwierzęta zmierzchowe. Oznacza to, że ich naturalny rytm dobowy nie przypada ani w pełni na dzień, ani na noc, ale właśnie na godziny przejściowe, o świcie i o zmroku. To wtedy w naturze pojawiało się najwięcej drobnych ofiar, ptaków, gryzoni czy owadów. Koty ewoluowały tak, by najlepiej polować właśnie wtedy, kiedy światło jest słabe, a szanse na zdobycz największe. Dzięki temu ich oczy działają jak doskonałe noktowizory. Specjalna warstwa w siatkówce zwana tapetum lucidum odbija światło i sprawia, że koty widzą w ciemności kilkanaście razy lepiej niż my. To dlatego twój kot potrafi idealnie wskoczyć na półkę w nocy, podczas gdy ty potykasz się o krzesło, szukając światła. W domu oznacza to jedno. Kiedy ty kładziesz się do łóżka, twój kot właśnie zaczyna swój najlepszy czas. Nagle dostaje zastrzyk energii i zaczyna biegać, skakać, drapać, a czasami nawet miauczeć bez powodu. Dla niego to normalne. Jego wewnętrzny zegar mówi mu, że nadeszła pora polowania. Może się wydawać, że to czysta złośliwość, ale to nic innego jak natura, która wciąż rządzi jego zachowaniami. Domowy kot nie goni już myszy, ale wciąż ma potrzebę ruchu i wyładowania energii właśnie wtedy, gdy instynkt mu podpowiada. Dlatego tak często mówi się o tak zwanych kociarskich sprintach. Chwilach, kiedy kot nagle rzuca się do biegu przez całe mieszkanie, przeskakując meble jak prawdziwy akrobata. To wyraz tego pradawnego rytmu, który każe mu być najbardziej czujnym, gdy świat zasypia. Można na to spojrzeć inaczej. Dla kota noc to poligon doświadczalny, trening i zabawa w jednym. Jeśli masz kota, wiesz, że czasem trudno to znieść, ale tak naprawdę to najlepszy dowód, że twój pupil żyje zgodnie z tym, do czego stworzyła go natura. Więc następnym razem, gdy kot obudzi cię o trzeciej nad ranem, pamiętaj, to nie kaprys. To echo tysięcy lat ewolucji, które przypomina mu, że właśnie teraz jest najlepszy moment, by być łowcą.
Jeśli masz kota, wiesz, że on nigdy nie śpi byle gdzie. Dla niego każde miejsce do drzemki to wybór przemyślany, a czasami wręcz strategiczny. Czasami kładzie się na środku twojego łóżka, innym razem wciska w ciasne pudełko po butach, a jeszcze kiedy indziej znika gdzieś na szafie i patrzy z góry na cały dom. Dlaczego tak jest? Odpowiedź znowu kryje się w instynkcie. W naturze kot nie mógł pozwolić sobie na sen w otwartym miejscu. Musiał wybierać kryjówki, które dawały mu przewagę, schronienie przed większymi drapieżnikami i szansę na obserwację otoczenia. Właśnie dlatego koty uwielbiają małe pudełka, zakamarki i ciasne przestrzenie. Czując ściany wokół siebie, wiedzą, że nic ich nie zaskoczy. Jednocześnie wiele kotów wybiera miejsca wysoko położone, półki, parapety czy szafki. Z góry mogą obserwować cały teren i czują się bezpiecznie, bo mają pełną kontrolę nad tym, co dzieje się w ich otoczeniu. To zachowanie typowe dla drapieżnika, który z ukrycia ocenia sytuację. Ale koty kierują się nie tylko instynktem bezpieczeństwa. Liczy się także komfort. Domowe koty kochają ciepło, dlatego często śpią na kaloryferach, laptopach czy po prostu na kolanach swojego człowieka. Dla nich idealne miejsce to takie, które łączy w sobie poczucie bezpieczeństwa, wygodę i możliwość odpoczynku w spokoju. Możesz też zauważyć, że koty lubią spać w miejscach, gdzie pachnie ich opiekun. Twoje łóżko, ubrania czy kocyk na kanapie to dla nich nie tylko miękkość, ale też zapach, który daje im poczucie więzi i spokoju. W ten sposób kot pokazuje, że czuje się częścią twojego świata. Ciekawostką jest to, że koty zmieniają swoje miejsca do spania zależnie od pory roku. Latem szukają chłodu i przewiewnych zakamarków, zimą przeciwnie, kładą się tam, gdzie jest najcieplej. To jest naturalny sposób na regulowanie temperatury ciała. Dlatego kiedy twój kot śpi w pudełku, na twoim brzuchu albo wysoko na szafie, nie rób wielkich oczu. To nie przypadek ani dziwactwo. To świadomy wybór, zakorzeniony głęboko w jego naturze. W każdym miejscu, które wybiera, łączy się w nim instynkt przetrwania, miłość do ciepła i potrzeba bliskości, a to mówi o kotach więcej, niż mogłoby się wydawać. Choć dorosły kot przesypia przeciętnie od dwunastu do szesnastu godzin dziennie, są grupy, które śpią jeszcze więcej. To kocięta i starsze koty, dwa skrajne etapy życia, w których sen odgrywa kluczową rolę. Kocięta potrafią spać nawet do dwudziestu godzin na dobę. Dlaczego aż tyle? Bo ich organizm rośnie w błyskawicznym tempie. Każda drzemka to dla nich czas intensywnej pracy ciała. Rozwijają się mięśnie, kości, układ nerwowy. To właśnie we śnie wydzielają się hormony wzrostu, które pozwalają maluchom rosnąć zdrowo i silnie. Choć dla nas wygląda to jak ciągłe lenistwo, w rzeczywistości ich organizm pracuje na pełnych obrotach. Można powiedzieć, że kocięta śpią, żeby rosnąć. To dlatego nowonarodzone maluchy praktycznie tylko jedzą i śpią, a ich matka troszczy się o resztę. Dopiero z wiekiem sen skraca się i zaczyna przypominać rytm dorosłego kota. Na drugim biegunie mamy koty starsze, które również przesypiają ogromną część dnia.
Ich organizm nie ma już tej samej wydolności co kiedyś, więc sen staje się sposobem na regenerację i oszczędzanie energii. Starsze koty szybciej się męczą, a ich ciało potrzebuje więcej czasu na odpoczynek. Dla właściciela to ważna informacja. Jeśli twój starszy kot śpi wyjątkowo dużo, to zwykle nie powód do niepokoju, tylko naturalny etap jego życia. Warto wtedy zadbać, by miał miękkie, ciepłe i spokojne miejsca do spania, które pomogą mu czuć się komfortowo. Sen kociąt i seniorów pokazuje jedno. Od narodzin aż do późnej starości sen jest dla kota fundamentem życia. W młodości to inwestycja w rozwój, a na starość najlepsza forma odpoczynku. To właśnie dlatego koty przez całe swoje życie pozostają mistrzami drzemki. Sen kota to nie jest zwykła bezczynność. To czas, w którym jego ciało i umysł naprawdę ciężko pracują, choć na pierwszy rzut oka wygląda, jakby nic się nie działo. Każda godzina drzemki to dla kota inwestycja w zdrowie i sprawność. Podczas snu spada tempo pracy serca, oddech staje się spokojniejszy, a mięśnie rozluźniają się. Dzięki temu organizm kota ma szansę się odbudować. Mikrouszkodzenia mięśni powstałe podczas zabawy czy biegania są naprawiane, a układ odpornościowy działa pełną parą, przygotowując się do walki z ewentualnymi infekcjami. To także czas pracy mózgu. Podobnie jak u ludzi, w czasie snu koty porządkują informacje z całego dnia. Analizują to, co widziały, słyszały i robiły. To dlatego kocięta śpiące po intensywnej zabawie uczą się szybciej. Ich mózg w czasie snu zapisuje te doświadczenia i wzmacnia połączenia nerwowe. Sen wpływa również na gospodarkę hormonalną. To właśnie wtedy wydzielane są hormony odpowiedzialne za wzrost, regenerację i ogólną równowagę organizmu. Bez odpowiedniej ilości snu kot byłby osłabiony, nerwowy i podatny na choroby. Co ciekawe, naukowcy zauważyli, że koty potrafią dostosować głębokość i długość snu do swojej kondycji. Jeśli były bardzo aktywne i zużyły dużo energii, ich sen staje się dłuższy i bardziej intensywny. Jeśli dzień był spokojny, wystarczą im krótkie drzemki, które i tak zaspokajają potrzeby organizmu. Dlatego kiedy twój kot ucina sobie kolejną drzemkę na parapecie, nie myśl, że marnuje czas. On w tym momencie odnawia swoje siły, leczy mikrourazy i przygotowuje ciało na kolejne wyzwania, choćby na wieczorny sprint po salonie albo gonitwę za zabawką. Można powiedzieć, że sen to dla kota najlepszy lekarz. Cichy, bezpieczny i niezawodny. Bez niego kot nie byłby tym zwinnym, energicznym i pełnym życia stworzeniem, które znamy. Kiedy kot wybiera miejsce do spania, często nie kieruje się tylko instynktem bezpieczeństwa ani potrzebą ciepła. Bardzo często wybiera ciebie. Siada na twoich kolanach, kładzie się na twojej poduszce albo rozciąga się obok ciebie na kanapie. Dlaczego? Bo dla niego jesteś częścią stada. W naturze koty to samotnicy, ale jednocześnie potrzebują więzi z tymi, którym ufają. W domu to właśnie ty stajesz się ich najbliższą rodziną.
Twój zapach, twój rytm dnia i twoja obecność sprawiają, że czują się spokojniejsze. Kiedy twój kot śpi przy tobie, to znak, że ufa ci w stu procentach. Daje ci największy możliwy dowód zaufania, bo przecież w czasie snu jest najbardziej bezbronny. Pomyśl o tym. W naturze kot nigdy nie pozwoliłby sobie na sen w towarzystwie istoty, której nie zna i której nie ufa. Każda chwila snu to dla niego ryzyko. A jednak w twoim domu zasypia na twoich kolanach, mrucząc i rozciągając się tak, jakby cały świat przestał istnieć. To oznacza, że jesteś dla niego nie tylko opiekunem, ale też bezpieczną przystanią. Koty wybierają też miejsca, które pachną człowiekiem, dlatego tak chętnie kładą się na naszych ubraniach, pościeli czy nawet w torbach. To nie przypadek, że świeżo wyprana bluza staje się najlepszym łóżkiem w domu. Zapach daje im poczucie bliskości, a bliskość sprawia, że sen jest spokojniejszy. Co więcej, badania pokazują, że koty śpią inaczej, gdy leżą przy swoim człowieku. Częściej wchodzą w fazę głębokiego snu, szybciej się regenerują i są mniej czujne. To oznacza jedno. Przy tobie naprawdę odpoczywają, tak jakby wiedziały, że ty stoisz na straży ich bezpieczeństwa. Niektórzy właściciele narzekają, że kot kładzie się im na klawiaturze, książce czy brzuchu, kiedy akurat próbują coś robić. Ale to nie złośliwość. To sygnał. Tutaj jest najlepiej, tutaj mogę zasnąć, bo wiem, że nic mi się nie stanie. Dlatego następnym razem, gdy kot zaśnie na twojej poduszce, nie traktuj tego jak kłopotu. To zaszczyt. To znak, że twój pupil widzi w tobie nie tylko towarzysza, ale też swojego obrońcę. Sen przy człowieku to jeden z największych dowodów miłości, jakie kot potrafi dać. Po tych wszystkich opowieściach jedno staje się jasne. Sen to dla kota coś więcej niż tylko odpoczynek. To nie lenistwo, ale naturalny rytm życia wypracowany przez tysiące lat ewolucji. Koty śpią tak dużo, bo muszą. Ich ciało i instynkt mówią im, że tylko tak będą w stanie przetrwać i zachować pełnię sił. Długie drzemki to strategia przetrwania. Pozwalają oszczędzać energię, regenerować mięśnie, wzmacniać odporność i porządkować wspomnienia. To również sposób na to, by zawsze być gotowym do akcji. Choć domowe koty nie muszą polować, ich organizm nadal działa tak, jakby każdy dzień mógł oznaczać pogoń za zdobyczą. Ale sen to także coś bardziej osobistego. To moment, w którym kot pokazuje, gdzie czuje się najlepiej. Czy to na twojej kanapie, w pudełku, na parapecie, czy prosto na twoich kolanach, każda drzemka mówi: tutaj jest mój dom. Tutaj jestem bezpieczny. I właśnie to jest najpiękniejsze. Twój kot nie śpi dużo dlatego, że mu się nudzi. On śpi, bo tak podpowiada mu natura i bo wie, że przy tobie może pozwolić sobie na ten luksus. A dla ciebie to sygnał, że robisz coś dobrze, bo tylko w pełnym zaufaniu kot potrafi zasnąć głębokim snem. Więc następnym razem, gdy będziesz patrzeć na swojego kota śpiącego po raz dziesiąty w ciągu dnia, nie pytaj, dlaczego on tyle śpi. Odpowiedz sobie inaczej. Śpi, bo czuje się szczęśliwy i bezpieczny właśnie tutaj. A jeśli chcesz razem ze mną odkrywać kolejne tajemnice kociego świata, zostaw subskrypcję na Czworonogach. Dzięki temu nie przegapisz następnych filmów i razem będziemy mogli zaglądać coraz głębiej w życie naszych futrzastych przyjaciół. Bo koty może i przesypiają pół życia, ale dzięki nim nasze życie staje się pełniejsze, spokojniejsze i trochę bardziej magiczne.